Witam was wszystkich serdecznie w kolejnym już siódmym odcinku mojej serii Zagrajmy w Resistance trzy. Ja jestem, moi kochani, Adi. No i co? Dzisiaj będziemy sobie przechodzili misje fabularne, czyli w tym momencie, moi kochani, skończyliśmy odcinek szósty w tym momencie, czyli w tej, tej, tej mojej kochani kopalni. No i co? Dzisiaj będziemy sobie po prostu tą kopalnię już opuszczali w tym odcinku. No to tu jest mój kompan, niech on sobie będzie mój kompan, żeby on, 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 mój kompan tutaj jest, jest. Także my lecimy dalej, moi kochani, od tego momentu, czyli z tej kopalni. I w tym odcinku się już tą kopalnię postaram opuścić w tym odcinku. To, to lecimy, moi kochani, dalej po prostu, żeby tą kopalnię już opuścić w tym odcinku. Tędyk muszę iść, jak rozumiem. Czekajcie, moi kochani. Tylko sobie wygodnie usiądę, żebym miał wygodnie i tylko sobie zobaczę przy telewizji tradycyjnie i lecimy dalej. Tędyk muszę chyba iść, jak dobrze rozumiem. Dobrze, ładnie. Chodź tu. Także, moi kochani, mówię, to jest odcinek już, już siódmy odcinek i mówię, jak się dobrze uda, to w tym odcinku tą kopalnię sobie ukończymy, tą kopalnię opuścimy w tym odcinku tą kopalnię, oby, bo już jestem w tej kopalni długo, w tej lokacji, za długo. Oj, źle idę. Szybko, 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 do góry, do góry. Jasny gwint, ależ jazda, jakiś bot mnie atakuje. Spadaj, stary, ode mnie. Spadaj, spadaj ode mnie i to szybko. Naprawdę? Jakiś robak mnie atakuje. Uciekaj. Uciekaj, stary, i to szybko. Gdzie we mnie? No naprawdę, poważnie. O mój Boże, nie inną broń chcę. To szybko. Uciekaj, uciekaj ode mnie, się przebrzydły. Stary, stary, uciekaj. Gdzie we mnie?
Dobra, po oczach muszę mu walić. Po oczach, to go oślepi. W oczy mu w oczy, Adi. Jasny gwint, serio? No patrz. Gdzie? Do mnie atakujesz mnie, kurde. Nie, ja uciekam i to szybko. Jak najszybciej się tylko da, dobra. Weź to. Dobra, szybko, szybko bierz to. Butle. Dobra, szybko, szybko bierz to. Adi, butle. Dobra, szybko, szybko, szybko. Chowaj się, chowaj się, gnido przebrzydła. O co chodzi? Kuźwa. A, dobra, wiem o co chodzi. O kurde, ale teraz oberwie. Dokładnie, ależ oberwał. O mój Boże kochany. Dobra, jeszcze go w ryja. Ładnie go pokonałem. Także mówię, w tym odcinku w końcu tę kopalnię opuścimy sobie. Tamten, tamten, moi kochani, odcinek był długi, bo był, bo sejwu nie było tam, gdzie bym chciał. Dlatego ten odcinek był długi, godzina trzydzieści minut, bo po prostu sejwu nie było, żebym mógł gierkę zapisać.
This ought to have enough to get you straight through to New York. Do us one more favor, will you? Of course.
Dlatego taki odcinek był długi, szósty.
Pray for us.
Ale to nic, moi kochani, taki odcinek mógł być raz na jakiś czas.
No i w końcu się udało tą kopalnię opuścić złośliwą.
Joseph, I have made many poor choices in my life.
Kurde.
Coven, Daedalus, Hale. I'm responsible for some horrific things.
You and me both.
There is very little chance we will succeed in New York City. Four years ago, Serper tried to attack the tower.
I moi kochani, tak mi się wydaje, nie wiem, czy mi się dobrze wydaje, czy moi kochani źle mi się wydaje, ale chyba będę musiał pociąg chronić w tej misji.
We lost over one thousand men. Afraid you may never see your family again.
Nie wiem, tak mi się coś kojarzy z misją z Łodzi, że będę po prostu musiał pociąg chronić i mojego kompana będę musiał chyba
I know. But we're doing our best, right?
Yes.
chronić na pociągu. On będzie jechał pociągiem, a ja będę musiał go po prostu ochraniać, tego mojego kompana na pociągu.
Yes, and we may still have a chance. I have been thinking. The Chimera are perfect killing machines.
Jeszcze, moi kochani, zobaczymy, ale tak mi się coś wydaje, że będę musiał po prostu go chronić, tego mojego kompana.
But they have no thought beyond what the hive mind tells them. We can defeat them, but we must be creative.
No zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie ostatecznie z tym, z tym chronieniem mojego sojusznika, ale chyba będę musiał to robić.
They're unpredictable. We must use their power against it.
No właśnie. Bo już ktoś jedzie. Stary, szybciej biegnij, szybciej. O nie, kurde, ale źle skończył. No jasna cholera by to wzięła. Naprawdę.
Stay here.
Oj, szybciej, szybciej, stary, teraz to już jest za późno troszeczkę, żeby się pośpieszyć, co? No właśnie.
Listen up.
Leci odcinek, leci.
We're taking this train and everything on it. You stop
No i moi kochani, mamy nową broń jakąś.
it now, and nobody gets hurt.
We will not stop! You have no right!
You want to do it the hard way? Okay by me.
Tędyk muszę iść, czy którędyk muszę iść?
Light 'em up, boys.
Tamtędyk muszę chyba ruszać przodem.
They are animals, Joseph. Murderers! Keep them off the train! If you are injured, go to the first aid box in the first car.
Oj, mało życia i amunicji. No właśnie, jeszcze zginąłem w głupi sposób przez to. No nic, jeszcze raz, moi kochani. To jest pierwszy zgon dopiero, więc spokojnie.
They are following us! They are animals, Joseph. Murderers!
Ale inną broń sobie wezmę, moi kochani. Bardziej tą wolę.
Keep them off the train!
Get to the first aid box. It is in the first car behind me.
Dobra, amunicję uzupełniłem. Ładnie. Ale... Chcę tą broń, halo. Dobra, chowaj się, chowaj się.
Tunnel ahead. Stay with them.
Dobra, amunicję uzupełnić.
We are fortunate to have survived. You'll find an ammunition supply in the rear of the train.
Ale jeszcze chcę życie, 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 chłopaki, ej.
As individuals, it is our strength.
A życie? Gdzie jakieś życie, żeby uzupełnić?
It is our greatest
A tu jest, dobra, tu jest życie, tam jest amunicja. Muszę być bardziej po prostu ostrożny.
They are on the left side of the
Czyli co, moi kochani, ma, mamy nową broń, jeśli chodzi o broń. Mamy, mamy nową broń, jeśli chodzi o broń. To super, dobra. Dobra, szybko po amunicję, szybko, szybko, szybko. Szybciej, szybciej, Adi. Amunicję uzupełnij. Spadaj, stary, ileż można ober, ober, obrywać. Dobra, szybko, szybko, szybko. Dobra, bronić pociąg. Bronić pociąg za wszelką cenę. Ale też oczywiście ostrożnie ten pociąg bronić.
Quit hitting the bumps, asshole!
You shoot, I'll drive! Watch your tire!
Giń, chłopie, giń.
More of them! On the right of the train.
Dobrze, ładnie mi to póki co idzie. Amunicję uzupełnić jeszcze raz.
Climb aboard!
O mój Boże, o co teraz chodzi?
He's got nowhere to run!
Czyżby posiłki?
Those trucks! They are going to board the train!
Naprawdę?
Stop them, Joseph!
O co chodzi? O co chodzi?
Get to the back of the train! They are boarding!
Gdzie do mnie atakujecie? Panowie, uciekajcie. Gdzie mi tu? Spieprzajcie ode mnie i to szybko. Szybko, życie, życie. O, i to szybko. Dobra, inna broń.
More ammunition on the back of the train. The caboose is unstable.
Oj, szybko, po, na, nie zaraz zginę.
It is coming off the track.
Muszę się szybko pośpieszyć i zdrowie zregenerować.
Joseph, you must run to the back of the train and detach the caboose. The caboose, Joseph! You must detach it from the rest of the train.
Gdzie? Gdzie mnie tak atakują?
Just in time.
A tu jest gość. Chodź.
They are jumping from the cliffs above us.
Dobrze, ładnie mi to póki co poszło. Dobra. Spokojnie, Adi, spokojnie.
A dead man now!
There is a box of first aid in the first train car.
Dobra, szybko, szybko idź. Do przodu, do przodu, do przodu. Szybciej, szybciej, szybciej. Dobrze, ale było blisko. What the fuck? Ale było blisko, moi kochani, i to bardzo blisko. Ale było blisko zgonu. Kuźwa.
Last car is unstable. You must release it or the train will crash. Hurry, Joseph. Release the last car.
Oj, mało życia.
Quickly, before it explodes.
Szybciej, szybciej, szybciej.
The car is about to explode. Release it.
Szybko, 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 szybko.
Very good, Joseph.
Do widzenia wagonowi. Uff.
That car had all of the extra ammunition.
Ale jazda.
These savages are persistent. Let us hope they will give up soon. Joseph, look! To the left of the train. A stampede of widowmakers. They are traveling in packs. This is unprecedented.
Dobra, moi kochani, bronimy się za wszelką cenę, się musimy bronić, żeby nie zginąć tylko. Czekajcie, moi kochani, tylko coś zobaczę przy telewizji tradycyjnie, ale okej, i lecimy dalej. Ale, moi kochani, najważniejsze, żeśmy się z kopalni uwolnili, moi kochani, że już z tej kopalni żeśmy cholernej wyszli. Ale ciemno, ale ciemno się zrobiło, jasny gwint. O co chodzi?
More of them on the left of the train.
Dobra, ładnie. Są ładne widoki teraz, bo było ciemno, bo, bo byliśmy po prostu, byliśmy w tym, byliśmy w tunelu, jeśli chodzi o tunel. Och. Chodźcie, gnidy. Gin, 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 ty przebrzydły.
They are boarding the train.
Dobra, amunicja, znaczy życie, życie, błagam, życie, życie, szybko.
Final car is going to explode. Hurry! Release it from the rest of the train. We do not have much time. Get to the last car and uncouple it.
Gdzie, gdzie mnie tak atakują? Oj, szybko wagon odczepić.
Good work.
Ależ emocje, jasny gwint.
I'll get him!
O co chodzi? Serio, jeszcze ty będziesz mnie atakował? Oj, stary, stary, naprawdę. O co chodzi, jasny gwint? Ale się tutaj teraz dzieje na ekranie, jest za dużo, za dużo. Spokojnie, spokojnie. O mój Boże, kochany. Ależ jazda. No spokojnie, spokojnie, kurde.
Perhaps I spoke too soon. Brace yourself! They're coming at us from the right! They're going to hit the train!
Dobra. Dobra, moi kochani, ale pociąg obroniłem ja jakby coś. Pociąg obroniłem dzielnie przed tymi kolesiami. Ależ karambol się zrobił, co?
Joseph, are you okay?
Yeah, but I'm stuck. Behind you!
Broń się, broń się, stary. Kurde, broń się, pomóż mu, główny bohaterze. Szybciej, szybciej, szybciej.
No! Stop! Stop! Wait! Wait! I'll give you whatever you want! No! Don't do it! God damn it, you son of a bitch! I'm warning you! I'll kill you! No! Don't! Don't! Oh, you fucking son of a bitch!
You ready to have some fun, boy?
Don't give up. You can survive. You just have to...
Unchain the
Yes, Mick.
Time for the main event!
O kurde, gdzie my teraz w tej chwili jesteśmy? Na jakiejś arenie będziemy walczyli, tak? Oby nie, ale chyba tak, moi kochani.
Welcome to the pen, boy.
Nożesz w mordę, jeszcze nas z kolei zepchnął złośliwie.
I'm sorry.
No naprawdę.
Open the pen. Bring up the Grims.
O w mordę, tym się musimy bronić teraz. O mój Boże kochany. Naprawdę. Patrzcie tylko na to, moi kochani, ale szaleństwo.
Like the taste of you, boy.
O w mordę, w mordę, w mordę, w mordę.
These Grims aren't hungry enough.
Nie wierzę w to, nie wierzę w to, ale jazda. Naprawdę.
More Grims. Throw in a few leeches, too.
To gincie wszyscy w takim razie, ale jazda. Tym się, moi kochani, muszę bronić. I mam zero broni, moi kochani, ale jazda. Po prostu jazda jak, jak trzeba. Naprawdę? No nie wierzę w to. Nie, ja uciekam. Ja zginę, jak nic. Naprawdę jeszcze wy mnie atakujecie, panowie? Dajcie se spokój, naprawdę mówię wam. Kurde, nie ma szans to przetrwać. Chyba że się ogarnę. A gdzie tam? Naprawdę, kuźwa.
Daryl, you and your boys get in there. Bring this son of a bitch down.
O mój Boże kochany, naprawdę. Gdzie muszę iść? Gdzie? Gdzie? No nie widzę. No jeszcze wrogowie. No nie wierzę w to. Dobrze, jakieś życie. O, ale sieczka, ho, ho, ho. What the fuck, czy wy to widzicie? Ale sieczka, ale sieczka. No nie wierzę w to. Chodźcie tu, panowie, gnidy przebrzydłe.
All right. I've seen enough. You fight good. Too good. Why don't you take a nap while I figure out what to do to you?
Oj, stary, doigrasz się takim podejściem, albo i nie. Dobra, tu jest wszędzie okej, dobra.
Joseph. Joseph. That's your name, isn't it? I found this book among Doctor Malakov's things. <sighs> He was a brilliant man. My name is Herbert Sawicki. I've been Mick's lackey for over three years. I'm tired of being a victim. No more. I have a plan to escape, but we need to move quickly. You see that drone up there? There are four of them around the prison. You need to disable them. Here, I made something that should keep you safe. You can pull the trigger to fire quickly, or hold it down to build up pressure for a more powerful shot. Take the radio too. I'll get the door.
Dobra, moi kochani, słuchajcie, powiem wam tak.
Let you out.
Dobra, moi kochani, słuchajcie, w tym momencie będę kończył ten odcinek, żeby też nie był za długi jak zazwyczaj. Dobra, moi kochani, będę kończył, tylko coś zobaczę przy was i będę kończył. Ale chwileczkę, moi kochani, tylko coś zobaczę przy was, czy ten odcinek będzie leciał od tego momentu i kończę, bo nie chcę, żeby był godzinę czasu odcinek, a był, moi kochani, zapis gry. Dlatego kończę, bo był po prostu zapis gry. Dlatego kończę, bo był zapis po prostu odpowiedni. Kiedy kolejny odcinek będzie? Jutro, moi kochani, będzie kolejny odcinek z Resistance trzy. Ale to już, moi kochani, jutro, już dzisiaj nie. Będę kończył, tylko po prostu muszę zobaczyć, czy będzie od tego momentu gierka, czy nie dalej. Jak nie, to będę kończył. Mam, mamy dwadzieścia osiem minut, więc wystarczy te dwadzieścia osiem minut odcinek. Ale muszę coś zobaczyć dla pewności oczywiście. Ale jest w tej celi, tak?
Oczywiście, że tak. Dobra, moi kochani. Także co, jeżeli ten, jeżeli ten odcinek będzie wam się oczywiście podobał, to zostawcie kciuka w górę. Ocencie ten materiał, po prostu czy wam się gierka podoba. Mówię, o, ma-, materiał ocencie, jak i resztę moich materiałów ocencie. Także co, moi kochani, pozdrawiam wszystkich was, trzymajcie się, na razie, cześć!